Czas teraz na przepastne magazyny naszego muzeum. Zajrzymy do miejsca, w którym pieczołowicie przechowywane są zabytki archeologiczne.
Znajdujemy się w pracowni i magazynie działu Młodszej Epoki Kamienia, czyli jest to okres w przybliżeniu od około 5300 do około 2300 lat przed naszą erą. Znajduje się tu około 50 tysięcy zabytków pochodzących głównie z badań wykopaliskowych w Polsce Środkowej i na Kujawach. Wśród nich mamy takie skarby jak najstarsze naczynia gliniane czy narzędzia i ozdoby wykonane z miedzi. Dodać należy, że znajdują się tutaj niezwykle cenne zbiory z przedwojennych badań profesora Konrada Jeżewskiego dotyczące pierwszych rolników na Kujawach. Znaleźć możemy też tutaj materiały z najstarszej osady obronnej, a także z świetnie zachowanych grobów wyposażonych w rzadkie przedmioty miedziane, kościane i rogowe kultury lędzielskiej, a pochodzące ze stanowiska w Osłonkach koło Brześcia Kujawskiego z badań profesora Grygiela. Znajdziemy także tutaj materiały z grobowców megalitycznych badanych przez nasze muzeum, a między innymi przez profesora Chmielewskiego, Jażdżewskiego, a ostatnio także przez doktora Papiernika.